Ej, auto się nam załadowało. Na prąd było. Dobra, idziemy. Ej, gdzie my jesteśmy? Już nie wiem. Ale dobra. Ej, nowy! Nowy! Co? Idź do generała, jak chcesz mieć jakąś pracę. Dobra. Ej, nie wiem, o co im chodzi, ale chyba musimy iść do generała. No, chyba tak. Ale zanim pójdziemy do generała, to musimy o czymś go poinformować. Generale, jest apokalipsa zombie. Jaja se robicie. Dobra, a co pan tam piszczy? O co tu? W krótkofalówce? A pomocy! Zombie atakuje, pomocy! Wezwać wsparcie! Mówiłem panu? Dobrze, już wam wierzę. Dobra, to idźcie tam sprawdzić, pokonajcie tych zombie, że tam co to tam jest i no, pomóżcie nam. Dobra, dziękuję. A dostaniemy jakieś jedzenie, picie, wodę, kamizelkę kuloodporną w ogóle? Amunicję? Tak, tak. Pomóżcie! Widzi pan? Dobra, weźcie go tam. Dziękuję wam, bo macie żywność, jedzenie. A teraz dostaniecie to. O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, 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 dziękuję. Dobrze, to wy sobie pójdźcie. Jak chcecie, to możecie, chcecie mieć jakąś robotę? No, uczę się strzelać, bo za bardzo jeszcze nie umiemy strzelać. Ja umiem, jestem celny, jestem porucznikiem Jamesem. No a jaka to baza w ogóle? Gdzie, w ogóle baza została zniszczona w ogóle. No ale z której bazy? A przez kogo? No przez zombie. No dobrze, a przejęta przez zombie, dobrze. A kto to? Jaka baza? Baza północna 66. Aha, baza północna 66. Dobra. No i macie tutaj, dziękuję, dziękuję. No to teraz możecie sobie odpocząć chwilę. Czy tam, nie wiem, trochę odpocząć. Dobrze. Tymczasem bohater i porucznik James znaleźli coś ciekawego, coś dziwnego. I co to tam jest?
Ej, co to jest? Czemu to jest takie zawalone? Takie, wiesz, stare, kurz jest wszędzie. Ej, co to jest za rzecz? Ty? Nie uwierzysz, co znalazłem. Co? Antidotum! Ale co tam pisze? Antidotum na zombie. Takie coś. Antidotum zombie. Albo nie, albo to jest ten. Albo to jest takie coś, co robi, co na eksperymenty na ludziach zrobiło. Ale to jest antidotum na zombie pisze. Dobra, no, idziemy to... Dobra, pójdziemy to powiedzieć, ale to... Nie, to idziemy to powiedzieć. Ale to będzie już w następnym odcinku. Widzimy się jutro o 14:00.